Zaczynamy. Adam Głaczyński, kłaniam się Państwu w programie zatytułowanym Było tak. To audycja, w której prezentujemy materiały archiwalne Telewizji Rzeszów. Tym razem zapraszamy Państwa do obejrzenia materiałów filmowych dotyczących ulic Rzeszowa. Jak wyglądały, jak bardzo się zmieniły, nie mówiąc o motoryzacji, która przeszła prawdziwą metamorfozę. Zaczynamy od filmu z marca 1973 roku, oto jak dbano o porządek na miejskich drogach.
Od dziś mamy kalendarzową wiosnę. Nie dla wszystkich jednak ta jakże sympatyczna pora roku oznacza wytchnienie po trudnym zimowym okresie. Dla drogowców południowo-wschodniego regionu wiosna to konieczność remontu mocno zdewastowanych dróg. Rozmawiam z dyrektorem Okręgowej Dyrekcji Dróg Publicznych w Rzeszowie, Lechem Krupińskim.
W chwili obecnej mamy taką sytuację, że na drogach głównych jest około 800 km dróg, które są zniszczone. Takiej sytuacji myśmy nie mieli od paru lat, jak w tym roku. Na drogach lokalnych, na drogach poza siecią podstawową mamy tych zniszczeń znacznie więcej. Co robić? No, trzeba przede wszystkim drogi udostępniać do ruchu. Trzeba robić tak, żeby transport samochodowy mógł odbywać się w miarę regularnie i żeby PKS-y nie łamały resorów. W związku z tym prowizorycznie w chwili obecnej przystępujemy do łatania dróg. Nie przystępujemy, przystąpiliśmy już, bo i nawet w okresie zimowym żeśmy łatali. W chwili obecnej robimy to, powiedziałem prowizorycznie z tego względu, że w warunkach, kiedy pada deszcz, kiedy jeszcze czasami i śnieg popada, nam jest trudno łatać, dlatego że podstawowym lepiszczem to jest smoła i asfalt. Wrogiem numer jeden smoły i asfaltu jest woda. W związku z tym to, co robimy w chwili obecnej, zdajemy sobie z tego sprawę, że przy lepszych warunkach trzeba będzie to z powrotem wziąć, wyrzucić i zrobić już na dobre. Jeżeli chodzi o okres przełomów wiosennych, jest to okres bardzo trudny dla całego transportu, jest to okres bardzo trudny dla nas. Chcielibyśmy, aby transport odbywał się bardzo sprawnie, bardzo regularnie. Niestety musimy z sieci dróg wyłączyć w chwili obecnej, może nie wyłączyć, ale ograniczyć ruch pod względem nośności na oś. Ponad 800 km Na drogach państwowych i ponad 2,5 tysiąca kilometrów na drogach lokalnych. Jest to duża strata dla transportu, ale chcąc uratować sieć, chcąc uratować nawierzchnie, które stanowią pewnego rodzaju majątek państwa, trzeba tak drastyczne zakazy wprowadzać.
Czy pamiętacie również o konieczności odnawiania znaków drogowych?
Tak, panie redaktorze, w chwili obecnej ekipy przystąpiły już do mycia znaków obecnie istniejących, a w okresie gdzieś kwiecień, maj na trasach głównych wymienimy generalnie oznakowanie na nowe komplety, bo na tych trasach posiadamy dwa komplety oznakowania. Na pozostałych trasach będziemy wymieniać w przeciągu całego roku oznakowanie na nowe.
W latach 70. XX wieku Rzeszów rozwijał się bardzo dynamicznie. Od 1970 roku do 1978 liczba mieszkańców wzrosła o prawie 30 tysięcy. Przybywało zakładów pracy, powstawały nowe osiedla, budowano nowe drogi. W 1970 roku w Rzeszowie było 81 km jezdni o tak zwanej ulepszonej nawierzchni, betonowej, brukowanej lub asfaltowej. 8 lat później takich ulic było już ponad 120 kilometrów.
Jakie były drogi w Rzeszowie? No, główne ulice to były kocie łby. W miarę równe. No, jak się po nich jeździło, ten kto doświadczył jazdy czy na rowerze, czy na dorożce, czy na samochodzie, to sobie zdaje sprawę. Ulica Grunwaldzka była kocie łby, ulica Mickiewicza była kocie łby. Te 3-4 główne ulice tego pępka miasta. Natomiast te uliczki czy ulice dojazdowe, no to było praktykowanie wykładaniem trylinką. Trylinka była bardzo praktyczna i te wszystkie ulice, jak na przykład Staszica, Narutowicza, to wszystko było trylinką wykładane. No potem przyszedł szumnie nazwany asfalt. To nie był asfalt, to była smołówka. Podkład kiepski, robiono to na chybcika. Wszystko było w porządku, jak była stosunkowo umiarkowana temperatura. No jak przyszły upały, a one były mocne za moich młodych lat, no to te kolejny na przystankach autobusowych, panie idąc w szpilkach zapadały się <laughs> po pięty. Kiepsko to wszystko wyglądało.
Ogólna liczba wszystkich miejskich dróg sięgała ponad 200 kilometrów. Niestety większość wyglądała źle, a warunki jazdy zbliżone były do takich, które wywołują chorobę morską. Złamane resory, przebite opony, zniszczone zawieszenia samochodów. Gdzie w latach 70. można to było wszystko naprawić? Proszę zobaczyć, jak funkcjonował serwis rzeszowskiego Polmozbytu. To materiał z 1979 roku.
Dla pracowników rzeszowskiego Polmozbytu wiosna zbiega się z uruchamianiem w Rzeszowie nowoczesnego Centrum Fiata.
Tak, rzeczywiście sezon roku 1979 zbiega się ze skromnym jubileuszem organizacji Polmozbyt pięciolecia i na ten skromny jubileusz rzeszowski Polmozbyt na terenie miasta Rzeszowa oddaje piękny, nowoczesny obiekt Centrum Obsługi Fiata. Wzbogacimy się o prawie 70 stanowisk obsługowo-naprawczych, a więc to jest prawie dwukrotnie tyle, jak ile posiadaliśmy w sezonie roku 1978. Obiekt jest w trakcie uruchamiania, pracują już stacja szybkich obsług, pas przeglądów gwarancyjnych, hala napraw bieżących, a w najbliższych dniach uruchomimy pozostały obiekt, to jest blacharnię i warsztat lakierniczy.
Rozmawiam z dyrektorem naczelnym rzeszowskiego Polmozbytu Józefem Ostrowskim. Dyrektorze, ale Polmozbyt Rzeszów działa na terenie 5 województw Polski południowo-wschodniej, nie tylko w Rzeszowie.
Tak, i również pozostałe województwa 4 posiadają w sezonie roku 79 nowoczesne obiekty w Tarnowie, w Krośnie, w Przemyślu, w Tarnobrzegu. We wszystkich tych obiektach na początek sezonu roku 1979 organizujemy piękne imprezy w postaci kiermaszy, pokazy połączone z imprezami i z informacjami oraz z udzielaniem porad w zakresie bezpieczeństwa ruchu drogowego.
Dyrektorze, czy w parze z rozwojem bazy technicznej zaplecza motoryzacji idzie również wzrost jakości świadczonych usług?
Łatwiej jest wybudować obiekt, trudniej jest wyszkolić fachową załogę. Temu tematowi w roku 79 poświęcamy generalnie główną uwagę. Będziemy robić wszystko, aby w ślad za rozwojem bazy szła również i kultura i jakość świadczonych usług. Poprzez masowe szkolenie załogi, poprzez częste kontakty, szkolenia specjalistyczne, po prostu jednym słowem cały wysiłek załogi kierownictwa przedsiębiorstwa w roku 79 kładziemy na kulturę i jakość świadczonych usług.
Wylotowe drogi z Rzeszowa mają u kierowców nie najlepszą markę. Budowane tuż po wojnie ograniczone są ciasną zabudową. O nawierzchni lepiej nie mówić. Tegoroczna zima pozwoliła na rozpoczęcie wiosennych porządków wcześniej niż zazwyczaj. Modernizuje się 1600-metrowy odcinek szosy w kierunku Przemyśla. Założono zbrojenia, przebudowano most, powstają dwa 7-metrowe pasma ruchu. Przebudowa wylotowych ulic w Rzeszowie to dopiero początek generalnych porządków na tutejszych drogach. Sytuację uporządkuje ostatecznie oddanie do użytku nowej obwodnicy.
Nakłady finansowe na remonty rzeszowskich ulic z roku na rok rosły. Z 45 milionów złotych w 1970 roku do 141 milionów 8 lat później.
Nawet jak już światła były i pasy były, to jeszcze kobitki idące z rynku szły po swojemu na skos, na bliższe ścieżki. <laughs> Także milicjanci mieli <laughs> kłopoty, no bo ona chodziła tędy przez lat 50, dlaczego mi akurat na starość miała iść na pasy, nie? To takie utarte było na ten. No ale to milicja nie robiła, śmiała się z tego.
A jakie działania powoduje hasło wywoławcze wiosna wśród pracowników ruchu drogowego Milicji Obywatelskiej? Mówi naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej MO w Rzeszowie, major dr Kazimierz Reichel.
Ten piękny, oczekiwany po zimie okres jest dla nas, pracowników milicji, pracowników służby ruchu drogowego, okresem ciężkiej pracy. Ochrona porządku i bezpieczeństwa ruchu drogowego w okresie wiosennym jest trudna i jak potwierdzają statystyki wypadków, niebezpieczeństwo w ruchu na drogach publicznych jest duże. Mówiąc inaczej, duża jest częstotliwość wypadków i co bardziej niepokojące, tragiczne są i skutki. Okres ten charakteryzuje się specyficzną zmianą struktury, dynamiki i warunków ruchu drogowego. Wiadomo, intensywne prace drogowe i co więcej, wyjeżdża na drogi jakże duża ilość posiadaczy motocykli, prywatnych samochodów osobowych, rowerzystów, którzy nie eksploatując pojazdy w okresie zimowym, w pewnym sensie utracili nawyki kierowania pojazdami.
Majorze, do jakich wykroczeń będziecie w tym okresie podchodzić szczególnie rygorystycznie?
Naszym głównym zadaniem jest rozwijanie kampanii propagandowo-wychowawczej. Chodzi o to, abyśmy dotarli do w miarę każdego użytkownika i przekonali go po pierwsze o konieczności przestrzegania zasad i przepisów ruchu drogowego, a po drugie, abyśmy wskazali na niebezpieczeństwa, które w tym okresie będzie spotykał na drodze, z którymi musi się liczyć i co bardzo ważne, musi je przewidywać. Jakie wykroczenia będą rygorystycznie traktowane? Krótko mówiąc, te, które w konkretnym miejscu, w czasie, w konkretnych warunkach będą zagrażać dla innych użytkowników dróg. Chodzi o to, żeby każdy z nas zdawał sobie sprawę, że przestrzeganie przepisów i zasad ruchu drogowego nie jest naszą sprawą osobistą.
Na początku lat 70. ubiegłego wieku po drogach ówczesnego dużego województwa rzeszowskiego poruszało się około 20,5 tysiąca samochodów. W samym Rzeszowie zarejestrowanych było około 5 tysięcy aut, prywatnych oraz tych należących do zakładów pracy, a także komunikacji miejskiej. W tym czasie po ulicach miasta kursowało 86 autobusów MPK, tak zwanych czerwonych. 8 lat później, pod koniec dekady, ich liczba podwoiła się.
No pierwsze autobusy to gdzieś w latach 50. Komunikacja samochodowa. Były to chyba stare, jeszcze wcześniej chyba były jakieś lwowskie. To było tylko parę linii takich najdłuższych. Czy one rozładowywały, powiedzmy, jakiś ruch w mieście? No niespecjalnie, niespecjalnie. Ludzie dużo chodzili. Dużo chodzili, powiedzmy, w odwiedziny znajomych, spacery i tak dalej. Także ten autobus to była tylko konieczność. No, jeszcze sporo lat po wojnie, po okupacji, jeszcze funkcjonowały dorożki konne. Było tych parę postojów, prawda, na dworcu, pod Kasztanami, na Bernardynce. No przemiło się teraz to wspomina, no bo niestety dorożki już nie uświadczy <laughs> w Rzeszowie. Pokolenie nawet nie ma pojęcia, jak to wygląda, jak to ładnie klapało, jak to ładnie jeździło w zimie, dzwoneczki, koniki, dzwoneczki, no miło to było. No i zaczęły się pojawiać taksówki. Taksówki, prawda. Pierwsze no to były, powiedzmy, jakieś tam samochody takie, jak to nazywali, z demobilu. Jakieś tam Fiaty, jakieś, no potem zaczęły królować Warszawy, Pobiedy Warszawy. Było trochę zagranicznych. Kiedy Rzeszów zaczął wchodzić, powiedzmy, w tą cywilizację restauracyjno-lokalową, kiedy ruszyła rzeszowska relaks śródmiejska, prawda? Kiedy były dancingi nocą, no to wtedy panowie musieli jakoś wyjechać z tego <laughs> Rzeszowa, dostać się do domu. No to oczywiście uruchomiono telefony, taksi, przyjeżdżała, taksówki łapało się na ulicach. No i na postoju trzeba było cierpliwie, cierpliwie trzeba było czekać. Na przykład na placu Farnym czekało się nawet godzinę albo półtorej, szczególnie nocą.
Na rzeszowskich ulicach kursowało również sporo PKS-ów oraz autobusów zakładowych. W godzinach porannych i tradycyjnie po 15 były one główną przyczyną powstawania korków na miejskich drogach. Popularność transportu publicznego wynikała oczywiście z małej liczby samochodów prywatnych. Drugą ważną przyczyną była ogromna liczba dojeżdżających do pracy w Rzeszowie tzw. chłoporobotników. To mieszkańcy podrzeszowskich wsi, którzy oprócz pracy na roli byli zatrudnieni w zakładach przemysłowych. Mówiono o nich dwuzawodowcy. W latach 70. Rzeszów był jednym z kilku miast w Polsce, w którym chłoporobotników było najwięcej. Spośród wszystkich ludzi zatrudnionych w mieście ponad 1/3 dojeżdżała do pracy spoza Rzeszowa.
Do samego Rzeszowa przyjeżdżało dziennie w pewnym okresie ponad 40 tysięcy ludzi. Przedsiębiorstwa budowlane dowoziły swoich pracowników z bardzo odległych wsi podrzeszowskich. I to setkami, tysiącami. No, z takiego WSK, jak po godzinie 15 wychodzili robotnicy, no to <laughs> jak z meczu żużlowego. I to musiało wyjechać z Rzeszowa w godzinach popołudniowych.
Dziś bez wątpienia stan miejskich dróg jest dużo lepszy niż 30 lat temu. Budowane są nowe, remontowane stare. W kolejce na modernizację czeka kilka ważnych arterii miasta. Niestety ruch na rzeszowskich ulicach jest dużo większy niż przed laty. Mimo to nie odmówimy sobie przejażdżki ulicami Rzeszowa. Od blisko 5000 samochodów zarejestrowanych w Rzeszowie w latach 70. do czasów nam współczesnych, samych tylko aut osobowych przybyło w mieście ponad 80 tysięcy, 2,5 tysiąca ciężarówek oraz prawie 4 tysiące motocykli. W związku z tak dynamicznym rozwojem motoryzacji wszystkim rzeszowskim kierowcom życzymy szerokiej drogi.
Rzeszów. Miejsce dla Ciebie.